Umieścił tą nutkę w rankingu nutek ekipy? Na ostatnim. Ja jej nie rozumiem przede wszystkim, bo ja mogę to jeszcze raz odpalić. Ja mogę to jeszcze raz odpalić, ale ja tego pierwszego ziomka totalnie nie, nie wiem, co on tam, co on tam nawija, nie?
Co tam?
Kto tu przyszedł?
Jasiu.
A.
Ale zobaczyć bazę Nikosia i jedzie do domu.
Siema, Jasiu! Przesłuchać, ale tak szczerze nie rozumiem ani jednej osoby, która jara się tym Jacusiem. Dla mnie turbo beztalencie to jest. Czy to Maine Coon? Nie, to Kaszmir jest. To jest Bengal długowłosy. No kurwa, mam myszkę zepsutą. Ja nie rozumiem, o czym on nawija.
dziewięć jeden jeden, szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast. Biorę ten pieprz, biorę tą sól, bo tutaj mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za pięćset plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka, ja wolę jeans, jak to mówi wujek, ale dupeczka.
Jacuś moim zdaniem jest okej, ale nie jest wybitny. Jacuś. Okej. Dobra, trochę tego nagrał. Jacuś Fortnite. Ale, bo okej, spoko. Ja jestem w stanie zrozumieć, że do różnych tych, do różnych sytuacji... Zynku. Zyniu. Ja rozumiem, że do różnych sytuacji puszczasz inną muzykę, nie? Ale na przykład jego muzyki to, to nie wiem. Nie wiem, co by się... Inaczej, jesteś smutny, to sobie puścisz, nie wiem, huczu hucza, nie? Nie wiem. Y chcesz się nahypować, to nie wiem, sobie puścisz szpaka, nie wiem. Chcesz sobie posłuchać jakiejś imprezowej muzyki, to nie, no sobie puścisz szklanki od Young Leosi. Wiecie, o co chodzi. Nie wiem, chcesz... Chcesz o polityce, to nie wiem, to sobie picha puścisz. No nie wiem, no, to, no cokolwiek, nie? Ale ja nie rozumiem, co trzeba mieć w głowie, żeby czegoś takiego słuchać. Totalnie nie czaję.
Ej, ej, ej. Raz, ej, raz, dwa, trzy, ej. Etykieta, etykieta, jestem kurwa jak rakieta. Wiedzie seta, wiedzie seta, dożynki Jedzie bagieta, ej. Kupię Chevroleta, witam się ma katecheta. Ona chciałaby faceta, ja mówię sorry Żaneta. Kieta, etykieta, jestem kurwa jak rakieta. Wiedzie seta, wiedzie seta, do rzynki jedzie bagieta, ej. Dupa jak rozeta, mięśnie pudzian jak atleta. Ona chciałaby faceta, ja mówię sorry Żaneta. Czemu pies pływa w basenie?
Pływa w basenie, tak jak robię to na scenie. To co rano poruszenie, to sywuda i cierpienie. Jacht na
To sensu przecież nie ma. To na imprezę akurat git? Na jakie ty imprezy chodzisz? Zyniu. Zyniaczku. Zyniu. Nie wiem, no nie wiem, no ja nic nie mam do tego ziomka, ale ja po prostu nie rozumiem jego twórczości, no. Ale widzicie, i to jest spoko, bo jest dużo osób, jest dużo osób, które w ten, jest dużo osób, które, którym się to podoba, no bo widzę po czacie, nie, że powiedzmy jednym się podoba, drugim się nie podoba. Yy, I to jest spoko właśnie w muzyce, nie? Że k- każdy jest yy, inny, każdy jest inny, więc każdy sobie znajduje jakąś swoją niszę, w której, yy, w której się odnajduje, nie? Wiesz, no jeden wstaje i słucha muzyki klasycznej, drugi rapu, trzeci kurwa rocka. Fajnie. A potem już w samym, w samym gatunku muzycznym też masz kurwa tyle roz, rozwarstwień, że uhu.